Cześć kochani, ja jestem Milka i zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. A dzisiaj to jest odcinek, a mianowicie Dzień Kobiet. No i co, już nie przedłużając, zaczynajmy. O, o Boże, już rano, która jest godzina? Siódma. A dzisiaj w ogóle jest ten, Dzień Kobiet. No to dobrze, że zdążyłem te prezenty kupić. Yy, no kwiaty. No, pogniotły się trochę, bo w sumie trzymanie ich pod łóżkiem to chyba jednak nie jest najmądrzejszy pomysł. Ale dobra, szybko je dam gdzieś, no. Te są dla Amelki, to zostawię tu. I jeszcze z tą kartką z życzeniami. I idę teraz dać y, te kwiatki, tutaj też są dla dziewczyn. No okej, idę. No okej, idę. Na szczęście dziewczyny jeszcze śpią, to zdążę kwiaty rozdać. Te są dla Kai, to je zostawię w sumie tutaj. A te małe są dla dziewczyn. Okej, cyk i cyk. Dobra, ten karton sobie tutaj wyrzucę. No i idę, biorę się za śniadanie już, bo pewnie zaraz się obudzą. Parę minut później. Mm. O Boże, już rano. A gdzie jest Oskar? O wow, jakie piękne kwiaty i jeszcze laurka. O mój Boże, przecież dzisiaj jest Dzień Kobiet. Oskar nie zapomniał. Życzenia są nawet. Idę zobaczyć, bo chyba coś smażę, a przy okazji się ubiorę. Ale to słodkie. Cześć. No hej. Szczęśliwego Dnia Kobiet. Dziękuję. A myślałam, że zapomniesz. Co ty? Ja bym zapomnieć miał. No dziękuję. Piękne kwiaty. Muszę tylko znaleźć jakiś fajny wazon na nie. Oj, nie ma za co. Jeszcze raz dzięki. A dziewczyny jeszcze śpią? No, wygląda na to, że tak. Pewnie zaraz się obudzą. Pewnie tak, a ja włożę te kwiatki do wody, bo trochę wyschły. A co one są takie trochę przygniecione? A, no bo e, schowałem je chyba w jednym z najgorszych miejsc. Czyli gdzie je schowałeś? No pod tamtą sofą u nas w sypialni.
Ach, no dobra, ale ważne, że się całe nie zgniotły. Jeszcze raz dzięki. No i tam nie ma za co. A co ty robisz im na śniadanie? A stwierdziłem, że gofry zrobię e, tak wyjątkowo na słodko dzisiaj. No okej. Mm, to ja szybko schowam te kwiatki. Am, niam, niam, niam. A, mm, już rano. A czemu mama nas nie obudziła tak w ogóle? Nie wiem, dziwne. Y, Oliwka, wstawaj! Co się stało? Daj mi jeszcze pospać. No ale to wstaniu. Która jest godzina? Nie wiem, chyba ósma. A co to są za kwiaty tutaj? Ej, właśnie, co to są za kwiatki? E, nie wiem, kto tu je dał. Ale patrz, jakie są ładne. Wow, ej, tu jest podpisane, że to dla Poli. Pokaż. A tutaj, że dla Oliwki. <gasps> Ale one ładnie pachną, powąchaj. Ale cudowny zapach. No tylko czemu one nie są w wazonie? Przecież one wyschną zaraz w sumie. No w sumie racja. Y Ej, Pola, my w ogóle zapomniałyśmy, co dzisiaj jest. Ale co dzisiaj jest? No Dzień Kobiet jest przecież dzisiaj. To może to od taty. Ej, no ty właśnie. Dobra, chodźmy się ubrać i to sprawdzić. No okej. Dobra, w co by się tu dzisiaj ubrać? Może się w to ubiorę. Hmm. Ja muszę okulary se ubrać i... A dobra, wezmę się coś takiego. Dobra, chodź, idziemy obudzić Kaję? No pewnie, że tak. A co ty myślałaś? Mija śpi, to nie będziemy jej w sumie budzić. Oki, na trzy, dwa, jeden. Kaja! Wstawaj! O Boże, co się stało? Nie no, znowu wy. Po co mnie tak w czas budzicie? Jak ja wam w końcu dam małpy! A co to są za kwiaty? I skąd wy w ogóle macie te kwiatki, co trzymacie w ręce? No ja nie mogę, no wszystko musimy ci tłumaczyć, no przecież dzisiaj Dzień Kobiet jest! A, no w sumie racja. No widzisz? Ale i tak wam nie wybaczę tego, że nakrzyczałyście mi prosto do ucha. Dobra, nie marudź tam. Ubieraj się, bo my idziemy na dół. E, okej. W co by się tu dzisiaj ubrać? A ubiorę sobie tą bluzę i tą opaskę.
Wezmę tylko jeszcze Miję. Widziałaś jej minę? No. Przestańcie się głupio śmiać, okej? Dobra. Mijunia, chodź. Wstajemy. E, nie, nie, nie. E. Ale ty słodka jesteś. No chodź już na dół. No chodź szybciej, bo czołgasz się jak ślimak. E. Wy jeszcze wolniej. Ej! Dobra, nieważne, chodźcie już. No dobra. A w sumie po co ja biorę te kwiaty? A no, przecież muszę je wsadzić do jakiegoś wazonu. No wow, odkryłaś Amerykę. Dajcie mi święty spokój, idę na dół. No chodź już szybciej! No przecież idę. Nie widzicie, że mam Miję na rękach? Cześć, mamo. No hej, o widzę, że Miję wzięłaś. Dzięki, Kaja. Nie ma za co. Mmm, tatu, naleśniki robisz? Naleśniki, mniam! Mmm, pycha. No, mniam, mniam. E, dziewczyny, ale po co wzięłyście tutaj te kwiatki? No bo mamo, nie mamy na nie wazonu. No właśnie. No ale ja nie wiem, czy mam jakiś wazon, bo to był chyba ostatni. Nie wiem, muszę sprawdzić. Postawię na razie gdzieś te kwiatki. Dobra, tu postawię. A co tam? Muszę iść zobaczyć, ale to później. Na razie yy, poczekajcie, wezmę jakieś szklanki czy coś i tam sobie wsadzicie kwiatki. No dobra, mam dziewczyny jakieś trzy. Włóżcie tu kwiatki na razie, a później znajdę wam jakieś wazony. A jak nie będzie, to kupię. Oki! To ja wezmę sobie tą szklankę. Ale Pola, to akurat nie ma różnicy, jaką sobie weźmiesz, bo każda jest taka sama. No w sumie racja, ale i tak sobie wezmę tą. Aha. Aha, iks de. Mama, gdzie mamy postawić te kwiatki? Postawcie na razie tutaj, później znajdziemy im taki fajny kącik. Ja w sobie wiem, gdzie mogłabym sobie postawić kwiatka. A my nie wiemy. Dziewczyny, wy w ogóle macie taki syf w pokoju, posprzątałybyście tam wreszcie. No ale co, bawimy się. Ja rozumiem, że się bawicie, ale sprzątajcie po sobie. Naleśniki już są prawie gotowe. No okej. A ja nakarmię Miję. No okej. Okay. Ja zaklepuję se dżem. Ej, my chciałyśmy pierwsze! Mmm, no oddaj! To pierwszy, ten lepszy. Mamo! Dziewczyny, przestańcie, proszę was. Kaja se pierwsza zaklepała i co wam się stało? Dużo! Macie śmietanę, ale my chcemy najpierw dżem, a później śmietanę. A nie możecie najpierw zjeść ze śmietaną, a później z dżemem? Nie! O Boże. Dobra, ja muszę nakarmić Miję.
Dobra, już prawie gotowe. Yy, Kaja, masz tu pierwszego. Dzięki. Mm. Dziewczyny, poczekajcie spokojnie, już wam daję. Proszę. Dzięki. I proszę. Dzięki. No, patelnię włożę do zmywarki i gotowe. Yy, podasz mi, Oskar, tą butelkę tam? No już. Dzięki. No chodź, Miunia, tutaj nakarmię cię. Możesz nam wreszcie oddać już ten dżem? Bo smarujesz się, smarujesz tego gof, gofra y, tym dżemem już chyba z dziesięć minut. Y, poza tym ja co dopiero gofra dostałam? Dziewczyny, no właśnie, Kaja co dopiero gofra dostała, więc dajcie jej na razie spokój. No właśnie. Mm. Macie śmietanę? Nałóżcie śmietany najpierw. No dobra. A ja se dżemu nałożę. No okej. Mniam, ale to dobre. Y, muszę sobie tylko widelec wyjąć z szafki. Mm. Nie. O, jest. Ej, weź nam też wyjmij. Nie. No ej! Czemu nam ty nigdy nie chcesz nic podać? Miałaś już pod ręką. No bo nie, macie nóżki, same se pójdźcie wziąć. Dziewczyny, proszę was, przestańcie. No dobra, dobra. No ja już. No ja też. Czekajcie, dam wam tylko widelce. No okej. No dobra, macie już i jedzcie. No okej. Tato, a co będziemy dzisiaj robić? W sumie to nie wiem. To może uczcijmy jakiś te, jakoś ten Dzień Kobiet. Ech, ale niby jak chcecie go uczcić? Nie wiem, pojedźmy gdzieś. Możemy sobie w domu fajnie czas spędzić. W domu jest nuda. No właśnie. Mi się nie chce nigdzie jechać. No widzicie, Kaj się nie chce, mi się też nie chce. No ale tato jest Dzień Kobiet. Dziewczyny, no proszę was. Dziewczyny, przestańcie, okej? Możemy sobie tutaj fajnie jakoś czas spędzić, pogramy sobie w planszówki, jakiś film sobie pooglądamy. W domu też się da spędzić jakoś mile czas. No ale proszę. Możemy sobie najwyżej wyjść na spacer. A, no dobra, dobra. No jedźcie już te gofry. No okej. Hmm. Ale dobry on jest.
Parę minut później. No dobra, posprzątane już ze stołu? No tak. No to czekajcie, macie tutaj jakieś pączki kupiłem. No był, no bo jeszcze tu z tego czwartku zostały. O, to fajnie, ja chcę y, ten, różowego. A jaka to różnica? Wszystkie mają taki sam smak. Ale ja chcę różowego. No ja też. Wy dziwne jesteście. Ty też jesteś dziwna. Dziewczyny! No sorki, sorry. Jak skończycie jeść, yy, no to co chcecie robić? Nie wiem. Może wyjdziemy sobie na ten spacer, fajnie spędzimy jakoś czas. No w sumie możemy. No dobra, to zjedźcie szybko te pączki i zaraz sobie wyjdziemy na spacer. No oki. Parę minut później. Mamo, to teraz już możemy iść, bo zjadłyśmy. Yy, przepraszam dziewczynki, ale jednak nie możemy, bo tata coś tam musi jeszcze do pracy zrobić. Serio? Mamo, no jest Dzień Kobiet. No dziewczynki, no nie możemy niestety. No dobrze. No to co możemy porobić? Nie wiem, może se na przykład z Kają na telewizorze pogracie. No okej. Kaja, yy, dwóch na jednego jeszcze raz? No dobra, ale i tak was pokonam. iks de. Ej, no nie pokonasz nas! Właśnie, że pokonam was. Co wy myślicie? Że ja wam fory jakiekolwiek będę dawać? Mamo, gdzie jest ten trzeci joystick znowu? No jest tutaj, znowu za telewizorem ktoś go wcisnął. Czekajcie, już wam podam. No macie, proszę. Dzięki. No dobra, co gramy? Samochody, oczywiście. A możemy w co innego? Nie. Ej! No bo oczywiście, że jestem... W sumie, nawet jakbyśmy grał w co innego i tak bym z wami wygrała. Nieprawda. Właśnie, że prawda. A teraz y, nie gadajcie, tylko grajcie. Dobra, zaczynamy. Dobra, pamiętaj, Oliwka, że tym razem musimy punkty zbierać. No pamiętam przecież, tylko Kai nie przypominajmy, bo widzę, że ona chyba nie zbiera. No chyba nie. Dobra, to poczekajmy do końca gry i wtedy jej powiemy. No dobra. No i widzicie, i tak z wami wygrywam, a co wy się tak gapicie? A nic, nic. Fajnie wygrywasz, fajnie, fajnie. A gdzie ty jesteś? No już prawie pod koniec mety. Okej, a czy pamiętałaś, że trzeba zbierać punkty w tej grze? Czekaj. Co? No nie, no zapomniałam! O Boże, no nie przejdę już tej gry teraz, nie mam szans! Pod koniec jest zawsze najmniej punktów. Haj, widzisz? O, nie wierzę po prostu, jak ja mogłam o tym zapomnieć! Czemu wyście mi nie przypomniały? A czy ty nam przypomniałaś za ostatnim razem?
No nie, ale mogłyście chociaż przypomnieć, że, na przykład pokazać, że mam tam zbierać coś czy coś. Ale my nic ci nie chciałyśmy pokazywać. Ostatnim razem ty też tak zrobiłaś. Właśnie, to jest zemsta za to. Jak ja wam dam? Kaja, uspokój się. Dobra, dobra już. I no w sumie już mnie nakarmiłam, to yy, idę ją położyć do spania. Idziecie na górę? I cyk, wygrałyśmy! Je wierzę, ale wy głupie jesteście. No to ty teraz nam oddajesz te nasze dziesięć punktów, które były. No dobra już, macie. Przesłane. Dzięki! Następnym razem i tak z wami wygram. Pewnie, oczywiście, że nie. Oczywiście, że tak z wami wygram, bo jesteście takie słabe. A kto zapomniał, że trzeba zbierać punkty? Dziewczyny, a kto zapomniał, że trzeba wyjąć płytę z telewizora? Wyciągnijcie ją w tej chwili. Dobra już. Przegrany wyciąga. Ja ci zaraz dam przegrany. Kaja, uspokój się. Dobra już. Gdzie ta płyta poleciała? Tu. Idę do swojego pokoju. No dobra, to idź. My też idziemy. Ech, okej. To w sumie yy, puszczę zmywarkę. No chodźcie już, idziemy na górę. Ja uś, ja yy, uśpię je już. No okej. Okay. No i co? Ktoś tu przegrał? No chyba wy przegrałyście. Myślicie, że mnie to obchodzi? Właśnie widzę po twoim wyglądzie, jak jesteś cała czerwona. Dziewczyny, proszę was. Jak ja wam dam? Kaja, uspokój się. No dobra, już, jedźmy już. A nie mogę po prostu. No dobra, idziemy już. A, możecie się wreszcie zamknąć? Nie. Dziewczynki, przestańcie się kłócić, no proszę was. Czy raz, raz w tym domu nie może być spokoju? No jak widzisz, mamo, y, po tym, co one robią, to nie. Kaja, ty też byś raz mogła być dla nich miła. No właśnie. A dziewczyny, a no właśnie, idziecie sprzątać w tej chwili pokój, bo macie tam taki bajzel. Ale mamo! Nie ma żadnego ale, mamo, idziecie w tej chwili sprzątać w pokoju. No już, już. Hmm.
No ale przynajmniej wygrałyśmy z Kają. No i oddała nam te dziesięć punktów. Ale c- no, gdzie mama tu niby widzi yy, yy, bajzel? No nie wiem. Może się slajmami pobawimy. No okej. A posprzątamy w sumie pój- później. No dobra. No okej. Co lepiej ze slajmów? Nie wiem. Ech, ta kredka tutaj leży. Ja chyba lepiej... Yy, o, tą kupę. Czekaj. O, jest. Kurde, no, całą, na całą twarz mi się przykleja. No ja już też. Ale fajne te kubki są takie. No fajne, fajne nawet. To co jeszcze lepimy? Nie wiem, tak szczerze. No chodź już mi, Julia, spać. No. Dobranoc. Nie, nie. Zasłonię tutaj zasłonę tylko. No i śpi. A ja idę już na dół. Mm, coś chcę porobić. A, tak miałam te wazony poszukać dla dziewczyn na kwiatki. Kaja, y, uspokoiła się już? No tak, tak. No nie przejmuj się, to tylko dzieci. Następnym razem wygrasz. No bo przecież ja to wiem. No właśnie, więc po co się tak denerwujesz na nie? Daj raz na czas wygrać. Dobra, dobra już. No a ja idę na dół. Kochani, to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Napiszcie w komentarzach. I chciałam życzyć wszystkim dziewczynom tutaj wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet. No to do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!